Cześć, siemanko, z tej strony Lides, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie znowu w grę Postaw na Passata, to już jest dziewiąty odcinek z tej gry. Widzę, że bardzo wam się podoba ta gra, więc ja ją będę nagrywał, bo mi się też w nią bardzo fajnie gra. W dzisiejszym odcinku kupimy sobie nowego Passata. No i wbijajcie na kanał do Dejpleza, Naveqq i Glorixon, Zosta- zostawcie u nich łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem. U mnie też to zróbcie, bardzo was proszę, żeby poprawić mi humor. Zostawcie też miły komentarz i to by było na tyle ze spraw organizacyjnych, więc ja już będę kupywał chyba Passata. Tylko jak to się to kupywało? Przeglądaj ogłoszenia. I teraz i kupimy. Gdzie są te ogłoszenia? Hmm, nie wiem, którego by tu kupić. Kupimy czerwonego może. Albo panie to szrody jeszcze, czy poczekamy chwilę sobie. Dwuton jest opłacony. No nie wiem, nie wiem. No dobra, kupimy tego czerwonego. Już będziemy mieli dwa pasaciki. No i jest Glice z majonez. Bardzo dobrze. No to zaczynajmy giereczkę. Kategoria geografia. Mieszkańcy którego z wymienionych miast nie potrzebują wizy, żeby wyjechać do, wyjecha, wjechać do Polski? No, Kielce. Janusze, teraz kategorię weźmiemy. Jakim mięśniem ma Janusz piwy? Cebula. Co należy zrobić, kiedy w lokalu yy, nie dziadzą chleby do, nie dziadzą chleb do zupy? Opuścić lokal. Seriale. Jak się nazywa Hanka z serialem Jak Miłość? Mostowiak. Hmm, historię weźmiemy, może będę wiedział, ile lat Polska była pod zaborem. sto dwadzieścia trzy lata. Slang weźmiemy teraz kategorię.
No, historię tą weźmiemy. Czym zajmował się Zdun? Nie wiem, kuciem mieczy to jest kowal pewnie. No i wiedziałem. Tak więc, nie przedłużając, widzimy się po krótkiej przerwie. Tak więc my widzimy się po krótkiej przerwie. Bierzemy sobie teraz kategorię cebula. Teraz bierzemy sobie kategorię zagadka. Kiedy spóźniony pociąg przyjeżdża zgodnie z planem? Kiedy się spóźnia całą dobę? E, internety. Co wzięła ze stołu heterbaba z Radomia? Mi się wydaje, że chleb. Albo napoje. Nie wiem, zaznaczyłem napoje. I dobrze zaznaczyłem. Slang weźmiemy. No to nie wiedziałem w ogóle. Nie wiedziałem, co to było. No to to by było na tyle w tym odcinku. Do kolejnego. Trzymajcie się. Cześć.